Czy aktualne wzrosty to prosta droga do nowego ATH? Czy jest to może tylko mała podbitka przed kontynuacją naszych spadków? Długoterminowi hodlersi akumulują bardzo mocno bitcoina oraz w jaki sposób FOMC w tym tygodniu może wpłynąć na wyceny bitcoina. Gdzie widzę miejsca wejścia w shorty, gdzie będę chciał longować ten wykres oraz resztę kryptowalut. Najważniejsze dane on-chain, najważniejsze newsy oraz aktualizacja moich trade'ów, planów tego, w jaki sposób będę chciał w najbliższych dniach rozgrywać rynek. Także, żeby już nie przedłużać, moi drodzy, zaczynajmy z mięskiem. Moi drodzy, zaczniemy sobie jak zwykle od danych on-chain, mianowicie Bitcoin Number of Addresses with Balance więcej niż 001. Zwiększa się ilość, słuchajcie, tych mikroadresów, bo takie trzeba nazwać, które posiadają minimum właśnie 0,01. To jest ta pomarańczowa linia, którą widzicie, w jaki sposób zaczyna się zwiększać. Także na tych mikroadresach widzimy faktyczny wzrost. Pytanie, czy jest to akumulacja po prostu jakaś ulicy, czy chodzi tutaj o coś innego, więc te portfele raczej namieszać tutaj nam jakoś bardzo nie powinny, chyba że faktycznie ich ilość wzrosłaby do jakichś astronomicznych liczb. Natomiast, moi drodzy, co nas powinno zainteresować, to Bitcoin Number of Addresses with Balance więcej niż 10 tysięcy. I chodzi tutaj o 10 tysięcy bitcoinów. Zobaczcie, jak sytuacja się tutaj miewa. Te adresy nam coraz bardziej spadają, czyli można powiedzieć, że te wieloryby, te grubasy, no trochę nam się tutaj wyprzedały. Troszeczkę widzimy, że faktycznie na tych górkach, które mieliśmy, grubasy swoje bitcoiny sprzedały, a nie widzimy w tym momencie zwiększania się ich zakupów. Nie widzimy tego, że faktycznie jakieś większe zakupy te wieloryby wykonują, więc to, co się aktualnie dzieje na wykresie, moi drodzy, zresztą do czego sobie przejdziemy w tym odcinku, to pompowanie cenowe bez wolumenu, czyli faktycznie mamy ten poziom, o którym sobie za niedługo porozmawiamy, który może być rewersalem, może być dalszym impulsem do kontynuacji spadków, więc patrzcie na to, czy czasem cena nie jest wypychana właśnie bez tego dużego wolumenu, bez tego fat fingera, przez właśnie ulicę, która wiadomo, że wypcha cenę gdzieś tam troszkę do góry i po prostu wszystko dalej zostanie zdampowane. Jak sobie, moi drodzy, zobaczymy jeszcze na Bitcoin Balance on Exchanges Total, czyli na wszystkich, wszystkich giełdach. Zmniejsza się ilość tych bitcoinów na wszystkich giełdach, czyli ten cały total, więc warto monitorować ten wskaźnik typowo, słuchajcie, przed FOMC-em, który mamy w tym tygodniu. A mianowicie, moi drodzy, w środę o godzinie 20. Patrzcie na wykresy, bo tam mogą dziać się faktyczne mocne, mocne jaja, chociaż moim zdaniem weekend już pokazał gdzieś tam jakąś wycenę, więc pamiętajcie jedną bardzo ważną rzecz. Bardzo często właśnie przed FOMC-em dziwne rzeczy dzieją się na wykresach, więc jeżeli mamy tą sztuczną pompkę, może być tak, że na FOMC-u faktycznie dostaniemy jeszcze podbicie, grab płynnościowy i po prostu zaczniemy kontynuację spadków. Jednakże pokażę Wam na wykresach, bo równie dobrze musimy wziąć pod uwagę scenariusz chęci przebicia ATH, chociaż moim zdaniem jest to mało prawdopodobne i pokażę Wam na wykresach dwa miejsca krytyczne, które moim zdaniem powinny dostać bardzo dużą reakcję właśnie w stronę piekła, czyli po prostu shortowania. Więc zwracajcie na ten wskaźnik uwagę, patrzcie przed FOMC-em, czy tu czasem coś nie będzie się zwiększało. I oczywiście sugeruję Wam, jeżeli śledzicie te wydarzenia makroekonomiczne, śledzicie wydarzenia, które dzieją się właśnie na Forex Calendar, to zapisujcie to, co się dzieje na najważniejszych wskaźnikach on-chain, zapisujcie to, co się dzieje na wykresie do 7 dni przed wydarzeniem, ponieważ te dane w przyszłości mogą Wam się przydać na analizę przyszłych wydarzeń gospodarczych, ponieważ to bardzo mocno ze sobą mimo wszystko koreluje. Moi drodzy, jak sobie zobaczymy na Bitcoin Hodler Net Position Change, możemy zobaczyć, że hodlersi, i tutaj chodzi o ogół hodlersów, nie wiemy, czy to są wieloryby, nie wiemy, czy to są małe portfele, po prostu ludzie, którzy hodlują bitcoina, cały czas się zwiększają, więc akumulują tego bitcoina cały czas, cały czas. Bitcoin mimo wszystko jest kupowany, no bo nie ma się co oszukiwać, że z perspektywy długoterminowej, jeżeli chodzi o to aktywo, no to tutaj każdy z nas powinien zarobić. Wiadomo, że jedni patrzą krótkoterminowo, drudzy patrzą długoterminowo, dlatego też bardzo często podaję Wam kilka analiz, ponieważ długoterminowo jestem nastawiony byczo, jeżeli chodzi o cenę i wycenę rynku kryptowalut, jednakże tutaj lokalnie patrząc na co się dzieje na przestrzeni dni, na przestrzeni najbliższych tygodni, no raczej jestem dosyć niedźwiedzio do tego rynku nastawiony. W każdym razie pokażę Wam to wszystko na wykresach, bo jeszcze shortów nie łapię. Mam pozapinane niektóre longi, będę chciał dalej łapać longi, mam też dosyć ciekawe setupy, które chcę, żebyście zobaczyli, jednakże wszystko w swoim czasie. Pamiętajcie, nie wchodźcie na siłę w no trade zone, bo po prostu stracicie. Lepiej poczekać, czasem nawet nie przetradować tego dnia, dwóch, trzech i złapać główne poziomy, które w perspektywie swinga dadzą Wam po prostu zarobić. Słuchajcie, następny wykres Bitcoin Total Supply Held by Long Term Hodlers, czyli Total Supply Bitcoina trzymany przez długoterminowych hodlerów. I tutaj mamy jeszcze lepiej, ponieważ widać na tym wskaźniku, który zalicza ruch jak w poprzedniej hossie. Weźcie to pod uwagę, że ten long term holder supply, który tutaj widzicie, cały czas, cały czas dosyć mocno się zwiększa. Więc nawet jakbyśmy sobie zobaczyli na 10-letni wykres, zobaczcie, co się działo w momencie poprzedniej hossy. Ten wskaźnik cały czas dosyć mocno rósł. Mamy bardzo mocną korelację w tym miejscu oraz w tym miejscu. Oczywiście nie chciałbym, żebyście traktowali ten wskaźnik jako coś, oho, idziemy po nowy szczyt, idziemy po większe wyceny na Bitcoinie, bo oczywiście to nie jest tylko i wyłącznie wyznacznik, jednakże jest to jeden z konfluensów, na który powinniśmy popatrzeć stricte w skali makro, czyli stricte długoterminowo. Jeżeli wszystko dobrze pójdzie, to faktycznie to nowe ATH powinniśmy wybić. Zresztą wejdziemy sobie za niedługo na wykresy i popatrzymy, gdzie my mamy w ogóle zasięgi i dlaczego aktualne ATH tak naprawdę nie jest ATH, tylko po prostu zebraniem buy side liquidu. Zobaczcie, słuchajcie, na ten wykres Bitcoin Percent of Addresses in Profit, czyli ilość adresów procentowo, które posiadają Bitcoina i które są w proficie. Jak tylko mamy podbitkę, procentowa ilość adresów w proficie od razu robi runa. Oznacza to, że ludzie o wiele bardziej wolą w tym momencie grać longi, co widać właśnie po tym wykresie. Nawet jakbyśmy sobie włączyli pięcioletni, o może nie pięcioletni, ale dwuletni, Zobaczcie, jak mocno to ze sobą po prostu koreluje. Oczywiście w tym momencie no, jesteśmy w takim miejscu, gdzie ludzie gdzieś tam boją się grać te shorty, bo shorty są trudniejsze. Faktycznie podjęcie decyzji o tym, żeby shortować rynek, no nie jest łatwe, ponieważ zawsze jeżeli longujemy, cena nawet jak spadnie, prawdopodobnie na tak dobrym aktywie, jakim jest Bitcoin, wzrośnie, jednakże shortowanie po prostu jest trudniejsze. Więc jeżeli już chcecie shortować ten rynek, to na pewno nie wchodźcie na pałę, bo jest mocno wyceniony według Was, bo jest cena wysoka. Znajdźcie główne punkty podażowe, główne punkty oporu i dopiero wtedy decydujcie się na shorty. Oczywiście zawsze pamiętajcie o dobrym money managemencie, nie ryzykujcie więcej niż 2% waszego depozytu i zapinajcie stop lossy, bo to was ewentualnie uratuje przed pomyłką, którą każdy z nas robi na tym rynku i nie ma osoby, która ma 100% win ratio. A jeżeli ma, to może w bierkach, bo faktycznie tam da się to zrobić. Słuchajcie, popatrzmy sobie na chwilę jeszcze może na SOS Value i to, co się dzieje na ETF-ach. Mianowicie ETF-y na Bitcoinie na solidnym plusie. Widzimy, że tutaj coś wraca, jakieś zainteresowanie tymi ETF-ami wraca. Ja uważam, że ten ETF na Bitcoinie prawdopodobnie raczej długo terminowo przetrwa. Oczywiście na tych innych aktywach może być problem, jednakże tutaj pamiętajcie, nigdy nie ma parabolicznych wzrostów non-stop do góry. Jeżeli jest wzrost, mamy impuls, musi pojawić się korekta. Na wykresach, w życiu, wszędzie gdzie mamy górkę, to musi się pojawić jakaś korekta, więc po prostu na nią trzeba być stricte przygotowanym i nie łudzić się, że zawsze wszystko będzie szło do góry. Więc tutaj ETF-y znowu dostały wpływ, co jest dobrym znakiem ogólnie rzecz biorąc, ponieważ zainteresowanie Bitcoinem na rynku po prostu wzrasta, co mimo wszystko jest dobre dla całego rynku. Oczywiście wolelibyśmy, żeby ta kasa nie wchodziła w ETF-y na Bitcoinie, tylko bezpośrednio fizycznie w rynek, jednakże pamiętajcie, że fundusze, do których będzie wpadało coraz więcej pieniędzy, będą musiały te bitcoiny kupować, więc siłą rzeczy będą podbijały po prostu cenę, będą kupowały w miejscach, które jest dla nich atrakcyjne, więc tutaj możemy na to popatrzeć z takiej pozytywnej raczej perspektywy. Z kolei jak zobaczymy sobie na ETF-y, na ETH, no to tutaj mamy standard, czyli praktycznie wszystko na minusie. Polecam śledzić to, co się dzieje na ETF-ach, na ETH oraz w ogóle na całym projekcie ETH, ponieważ nie wygląda to dobrze. Ogólnie rzecz biorąc, jestem negatywnie nastawiony do tego projektu, jestem niedźwiedzio nastawiony do tego projektu. Z perspektywy czasu wydaje mi się i powtarzę to któryś raz, że prędzej czy później kasa dojdzie, wyjdzie właściwie z ETH i wejdzie do dużo lepszych innych layer one'ów, które mogłyby faktycznie przejąć schedę po Ethereum, więc tutaj nic pozytywnego na ETF-ach się nie dzieje, cały czas mamy odpływ i to całkiem duży odpływ, ponieważ z dnia na dzień odpływa w okolicach 500 milionów dolarów właśnie z tych ETF-ów. Jak sobie, słuchajcie, popatrzymy na sell side risk ratio, taki dosyć ciekawy wykres, możemy zauważyć, że aktualnie sprzedający mają bardzo, ale to bardzo małą płynność. Nie jest to jeszcze ta najmniejsza płynność, która jest zaznaczona kolorem fioletowym, jednakże jest to nasze low liquidity, jak możecie zobaczyć z perspektywy czasu na ten wykres on-chainowy, który jest bardzo mądrze rozpisany i dosyć, myślę, klarowny dla wszystkich. Zobaczcie, że w miejscach, w których mieliśmy po prostu tą najmniejszą krytyczną płynność, zazwyczaj dostawaliśmy no mimo wszystko długoterminowe wzrosty. Musicie sobie ten wykres zapisać, uważam, że warto go obserwować. Oczywiście to nie znaczy, że tu mamy mało płynności i już pójdziemy do góry. To znaczy, że ta płynność się zmniejsza. To znaczy, że szansa na mocne spadki czy na jakieś głębokie korekty po prostu się zmniejsza, więc jest to dodatkowy konfluens do tego, że nie powinniście czekać na 33 tysiące na Bitcoinie, rozłożyć sobie wasze DCA, jeżeli chodzi o inwestycję długoterminową, starać się łapać te kluczowe miejsca, o których sobie zaraz powiemy na wykresie, pod longi, no bo wiadomo, że z perspektywy czasu longi na długi termin będą tutaj dużo bardziej rozsądne. Ja sam łapię longi, shorty również, ale shorty po prostu są dla mnie krótkoterminowymi trade'ami, które raczej staram się dosyć szybko wybierać i zabezpieczać swoje stop lossy na break-even. Słuchajcie, jeszcze jeden wskaźnik chciałem Wam pokazać, którego Wam wcześniej nie pokazywałem, mianowicie Bitcoin Market Drawdowns. I tutaj wskaźnik ten, analizując historycznie market cap krypto oraz korekty w poszczególnych cyklach, pokazuje, że mamy jeszcze masę miejsca do zejścia w dół oraz rozegrania tego w czasie. Dlaczego Wam to pokazuję? Żeby nie robić stricte takiego wejścia, albo jest turbo byczo, albo jest turbo niedźwiedzio. Każdy trader, każdy świadomy trader powinien patrzeć na rynek z dwóch stron, stojąc z boku, patrząc zimno, nie podniecając się wzrostami i też nie przejmując spadkami, tylko po prostu te wszystkie sytuacje rozgrywać, traktować jako okazję do wykonania dobrego swinga. Więc tutaj ten wykres również dosyć ciekawie nam pokazuje, jaki mieliśmy największy drawdown market capu rynku kryptowalut. Oczywiście możemy tu też znaleźć price drawdown oraz realized cap drawdown. W tym momencie faktycznie miejsce jeszcze jest. I tu nie chodzi o to, słuchajcie, że my od aktualnej ceny zejdziemy jeszcze 50%, bo tak pokazał nam wykres on-chainowy. Jest to możliwe, tak jak wszystko, co może się dziać na rynku krypto, bo to jest właśnie rynek krypto. Bardziej chodzi o to, żebyście nie nastawiali się w tym momencie na paraboliczne wzrosty na 106 tysięcy, 120 tysięcy, ale żebyście wzięli pod uwagę, że faktycznie ten rynek może się jeszcze obsunąć. Więc jeżeli ten rynek się obsunie, miejcie plan, miejcie te miejsca, w których chcecie wchodzić i po prostu się tego trzymajcie, bo jeżeli tam zejdziemy, wasze emocje mogą wziąć w górę i nie wykorzystacie po prostu okazji ewentualnie inwestycyjnej czy pod dobrego swinga, więc weźcie pod uwagę, że te 44-41 tysięcy, zaraz Wam to pokażę, cały czas moim zdaniem są w grze, a ciekawe miejsca dopiero przed nami, nawet po podbitce, które warto będzie się zastanowić, czy czasem nie przydałoby się tego po prostu shortować, ponieważ rynek nie jest w tym momencie gotowy moim zdaniem na wybicie faktycznego nowego ATH na Bitcoinie. A teraz, moi drodzy, najciekawsza część, mam nadzieję, czyli wykresy. Popatrzymy, co się dzieje na tym Bitcoinie, gdzie mamy najważniejsze strefy, gdzie będę chciał kupować, sprzedawać. No dobrze, a więc a propos tych poziomów, gdzie możemy shortować, gdzie możemy longować, skąd faktycznie możemy dostać boosta do nowej hossy. A właściwie nie hossy, tylko jej kontynuacji. Słuchajcie, zgodnie z wykresami, o których rozmawialiśmy sobie ostatnio na Discordzie, na strefie patrona, ja osobiście widzę dwa kluczowe miejsca na ten moment, które moglibyśmy shortować, które są dla nas miejscami kluczowymi do ewentualnej kontynuacji trendu spadkowego lokalnego Lub faktycznie pójścia po nowe szczyty, ponieważ aktualne szczyty, które dostaliśmy, zobaczmy sobie to na tygodniówce, my tak naprawdę, słuchajcie, jakbyśmy sobie wzięli całego tutaj order blocka, który się zbudował, my tak naprawdę wzięliśmy cały buy side liquid. Wiadomo, jest to nowe ATH, wybiliśmy ten nowy szczyt, jednakże wybiliśmy go dosyć mocnym doji candle, który spowodował tutaj nam całkiem ładne spadki, całkiem impulsywne, z dosyć dużym wolumenem. Zobaczcie, że tutaj dużo więcej wolumenu było na świecach spadkowych niż wzrostowych, więc siły na wypychanie tego wykresu dalej do góry po prostu nie ma. Więc w tym momencie, patrząc na to, że wzięliśmy tylko ten liquid, zobaczmy, co dzieje się wewnątrz tej struktury. Mianowicie, moi drodzy, lokalnie widzę sytuację w dwóch miejscach. Pierwsza na tym ostatnim order bloku, tutaj oraz respekt kanału równoległego, górnej granicy jego właściwie, gdzie moglibyśmy dalej po prostu tworzyć taki range w tym kanale, więc stąd będę próbował mojego drugiego shorta pomiędzy 61 a 62 tysiące, jednakże widzę możliwość, ponieważ rynek wygląda dosyć ciekawie, mamy FOMC, więc pamiętajcie, że to FOMC może tutaj bardzo dużo namieszać i może być boostem do tego, żeby stworzyć pułapkę dla longujących, mianowicie wybić cenę, zrobić takiego liquid graba nawet do tej płynności, do tego point of control między 67 a 69 tysięcy, co dalej nie będzie znakiem, że idziemy pod kontynuację tutaj trendu wzrostowego globalnego, tylko po prostu testujemy ostatni nasz high. Więc weźcie pod uwagę, że tu oczywiście będzie bardzo pozytywne miejsce, jednakże wcale nie musi to być miejsce, które wybijemy, tylko może to być bardzo dobra okazja do złapania właśnie shorta stricte na wypełnienie znowu retest tych 52 tysięcy. Chociaż tak jak Wam mówiłem już ostatnio, jeżeli chodzi o teorię, wzięliśmy tą główną płynność, dostaliśmy dosyć szybki odkup. Teoretycznie dostaliśmy retest przynajmniej 50% knota, więc stąd moglibyśmy już po prostu tworzyć kontynuację hossy, jednakże moim zdaniem jest jeszcze troszeczkę za wcześnie na tego typu ruchy. Zresztą nawet jak sobie, słuchajcie, zobaczymy tutaj na wykres, dosyć ciekawa sytuacja, ponieważ cały czas poruszamy się w tym falling wedge'u. Uważam, że no ciężko byłoby znaleźć w tym momencie wydarzenie na świecie, które spowodowałoby flasha do zabrania tych 48 tysięcy dolarów. Również jest to dosyć agresywny, bym powiedział, nie do końca prawdopodobny, tak bardzo prawdopodobny scenariusz, jednakże widzę możliwość przeciągania bardzo długo tej konsoli, tego trendu tutaj spadkowego, wyciągnięcie tej czwartej fali, w której aktualnie moim zdaniem jesteśmy, po prostu tutaj konsolidacja pomiędzy tym wedge'em, wybieranie sobie spokojnie płynności z czerwonej strefy, która jest naszą główną strefą wsparcia i dopiero stąd wybicie faktycznego nowego ATH. Kiedy to będzie, nie pytajcie, nie wiem i nikt tego nie wie, więc po prostu musimy szukać tych kluczowych stref i je po prostu rozgrywać. Jest to główne miejsce pivotu przy ostatniej bessie, przy naszych ostatnich tych impulsywnych spadkach. W tym momencie jest to nasze główne miejsce wsparcia. Zobaczcie, że tylko i wyłącznie zbliżenie się do tego jest właściwie okraszone natychmiastowym odkupem, więc tutaj oczywiście magnes jakiś jest, pieniędzy bardzo dużo tutaj leży.
Więc sensownym byłoby, żebyśmy po prostu przed wybiciem faktycznie już tych 100 tysięcy plus zabrali tą płynność. Jednakże pamiętajcie jedną bardzo ważną rzecz, że to może przeciągać się długo w czasie. Wiele osób, łącznie ze mną, mówi, że tutaj ten szczyt jest niezbyt mocno wybity, że tak naprawdę powinniśmy dostać jeszcze te 106 tysięcy. Moim zdaniem 106 tysięcy jest bardzo prawdopodobne i mogłoby być nawet szczytem aktualnego cyklu ze względu na to, co dzieje się na świecie, ze względu na to, jak sytuacja z instytucjami ma się na dzień dzisiejszy. Jednakże nie jest powiedziane, moi drodzy, że bardzo długo nie będą chcieli tego przeciągnąć i to jest szczyt naszej hossy. Te 74 tysiące dolarów jest to szczyt naszej hossy. Osobiście nie do końca w to wierzę, może nie, że nie do końca w to wierzę, jednakże nie chcę do końca w to wierzyć. Wydaje mi się, że możemy osiągnąć dużo większe wyniki, jednakże w tym momencie po prostu mamy to dosyć mocno przeciągane. Dla mnie najbardziej rozsądnym scenariuszem byłoby wybranie jeszcze tej płynności z czerwonej strefy i dopiero wtedy wybicie faktycznego nowego szczytu na Bitcoinie, co moim zdaniem technicznie byłoby rozegrane po prostu najlepiej. Wracając jeszcze na chwilę tutaj do tematu lokalnego, zebraliśmy praktycznie część tego knota, bardzo ważna płynność, więc moim zdaniem popatrzmy sobie nawet na wolumen, zostało to wypchane totalnie bez wolumenu, tak jak mówiłem w on-chainach, my pompujemy ten wykres bardzo ulicznie, że tak powiem, czyli ulica głównie w tym momencie wypycha tą cenę. Wieloryby nie do końca są zainteresowane kupowaniem po tych cenach jakoś bardzo, dlatego że no pewnie dla nich nie jest to bardzo, bardzo atrakcyjna cena. Może chcą poczekać, aż ulica to jeszcze trochę wypcha, zdampować część swoich bitcoinów i odkupić je po prostu taniej, jak to mają w zwyczaju. Więc w tym momencie wzięliśmy tam nasze lokalne miejsce, gdzie mogliśmy dostać reakcję. W tym momencie dla mnie jest trochę taki no trade zone, tak jak nawet zobaczymy sobie na chwilkę na poprzedni wykres i wyłączymy sobie PVSRA, to zobaczcie, że tu moglibyśmy teoretycznie stworzyć bardzo fajny head and shoulders pattern, tak? Gdzie prawe ramię niekoniecznie musiałoby dojść do zielonej strefy, chociaż ja wolę na to poczekać ze względu na to, że raczej łapię te główne poziomy, wolę wyjść z dobrym risk reward ratio, a nie gdzieś tam huzia na juzia łapać się w miejscu, gdzie nie do końca mam po prostu swój poziom. Więc dla mnie te 61 tysięcy z hakiem byłoby idealnym miejscem stricte na shortowanie właśnie bitcoina. A jeżeli chodzi o longowanie, to mamy dwa bardzo ważne miejsca, mianowicie okolice tu 56-55 tysięcy dolarów, jako ewentualna możliwość kontynuacji tego tutaj ruchu wewnętrznego, ponieważ nie wybiliśmy, nawet tutaj mieliśmy natychmiastowy odkup, nie wybiliśmy nowego low po ostatnim zejściu, więc możemy tutaj dostać jakiś dosyć ciekawy ruch w górę w tym momencie właśnie nawet pod POC, więc teraz jakaś głębsza korekta, jeżeli byśmy głębsza lokalnie, jeżeli byśmy zeszli pod to 56-57 tysięcy, Można byłoby próbować longi, takie jako krótkie swingi do wypełnienia po prostu poszczególnych stref, o których Wam powiedziałem. Zresztą zobaczcie, jak dominacja Bitcoina niesamowicie wybiła się do góry. Jest to dla nas bardzo dobry znak. Jest to znak, że moglibyśmy właśnie kontynuować troszeczkę te wzrosty, jednakże pamiętajcie, że mamy kluczowe strefy. To nie jest tak, że teraz mamy dominację zwiększoną prawie do 60%, że już wyszliśmy z ceną Bitcoina dosyć ciekawie. Tutaj, prawda, mamy bardzo ładny wykres, jeżeli chodzi o tygodniówkę, źle to nie wygląda. Ta świeca jeszcze ma 6 dni, więc na razie nie patrzymy na nią, bo to jest początek tygodnia, więc tu się może bardzo, bardzo dużo zmienić. Więc tak naprawdę ta świeca mogła być kontynuacją i wyciągnięciem właśnie nawet po tego order blocka, jednakże nie bądźcie aż tak bardzo, że tak powiem, pozytywnie nastawieni, bo tu nie ma sensu nastawiać się pozytywnie czy negatywnie. Patrzymy na to, co w danym momencie pokazuje nam wykres i to próbujemy rozegrać. Więc w tym momencie na longi moim zdaniem troszeczkę za późno, więc raczej patrzymy na miejsca kluczowe, gdzie moglibyśmy po prostu zashortować. Zobaczymy, jak ta dominacja się utrzyma. Jeżeli chodzi o stricte dominację, wygląda to całkiem, całkiem byczo. A moi drodzy, jeżeli chcecie mieć dostęp do wszystkich moich zagrań na rynkach futures na bieżąco w czasie rzeczywistym, czy moich zakupów na spocie, czy trade'ów i zakupów pro traderów, którzy są na serwerze, czyli po prostu, moi drodzy, dostęp do całej strefy patrona na Discordzie, czyli tej części dodatkowej, handel CST, wszystkie moje trady, pozycje, analizy na żywo, tego, w jaki sposób dane coiny rozgrywać. Handel Pro, czyli miejsce, w którym pro traderzy wrzucają codziennie na bieżąco analizy z poziomami zakupu, z poziomami sprzedaży, z pełnym opisem, komentarzem, z całym moim, drodzy, eksperymentem inwestycyjnym na rynku spot, danymi on-chain. Tutaj mamy analityka od on-chainów, który wrzuca Wam dokładnie on-chainy z pełnym opisem oraz komentarzem, w jaki sposób to rozegrać, w jaki sposób może to wpłynąć na rynek, żeby pomóc Wam po prostu na tym rynku się odnaleźć oraz dobrze go rozgrywać. Moi drodzy, narzędzia Heatmapa, Liquid Levers, Market Cipher, narzędzia bardzo drogie, które macie w 100% za darmo oraz codzienne live tradingi, codzienne odprawy, na których to na żywo rozgrywamy rynek, analizujemy, patrzymy, co na nim się dzieje, a to wszystko dostępne właśnie dla patronów, więc wystarczy, że się zarejestrujecie na giełdzie Bybit z linku, który macie w opisie pod tym filmem, wpłacicie sobie równowartość 100 dolarów, zaczniecie tradować i macie dostęp do tej strefy, do nieograniczonej wiedzy, nieograniczonych trade'ów, więc mam nadzieję, że to miejsce spodoba Wam się tak samo jak innym, którzy już z tego korzystają. Jeżeli chodzi o wykres Ethereum do Bitcoina, już wiele razy powtarzałem, że to Ethereum dostaje niesamowicie w tyłek w tym momencie. Musimy obserwować wykres ETH do BTC, jak się zachowuje. Tutaj ta czerwona strefa moim zdaniem powinna zostać utrzymana. Jeżeli nie zostanie utrzymana, zejdziemy do 786, które jest naszym następnym wsparciem. Myślę, że Ethereum bardzo mocno dostanie w dupę i zobaczymy spokojnie zejście do tych 1900 dolarów, gdzie krytycznie widziałbym 1600, 1700 dolarów, co jest jak najbardziej możliwe.
Patrząc na sam fakt od sprzedaży ETF-ów i tego, co tam się dzieje i w ogóle tego, co się dzieje na całym projekcie, no to bardzo średnio to wygląda i trzeba na pewno na to uważać. Nie łapcie spadających noży, bo to może się skończyć bardzo źle dla waszego portfela. Zresztą jak zobaczymy sobie na dominację USDT, czyli Market Cap USDT Dominance, to widzimy, jak sytuacja ma miejsce i cały czas poruszamy się w pięknym puzonie. O, tutaj nam jakiś skrzat przesunął. Cały czas poruszamy się w pięknym puzonie, więc w tym momencie pamiętajcie, jeżeli dominacja USDT będzie szła do góry, cena bitcoina będzie spadała. Jeżeli dominacja do USDT będzie szła do dołu, cena bitcoina będzie wzrastała, więc to jest również wykres, na który powinniście dosyć mocno patrzeć, w jaki sposób się zachowuje i dokładnie go analizować, ponieważ to może Wam pomóc w wyznaczeniu ewentualnego ruchu stricte na bitcoinie. Dolar niestety też w dupkę dostał, więc zobaczymy, jak FOMC wykona w tym tygodniu swoje ruchy i jakie będą dzięki temu decyzje również na kryptowalutach, a jest to kluczowy tydzień dla krypto na pewno. A jeżeli chcecie zobaczyć więcej wykresów również altcoinów, zapraszam Was serdecznie oczywiście na strefę patrona na Discordzie. A teraz przejdźmy już do najważniejszych informacji rynkowych, czyli newsów ze świata krypto. Moi drodzy, FOMC. Można powiedzieć, że przed nami, słuchajcie, jeden z najważniejszych tygodni na krypto pod kątem wydarzeń, ponieważ już w środę o godzinie 20 czasu polskiego odbędzie się właśnie spotkanie FOMC, czyli wydarzenie, które najprawdopodobniej nada nam kierunek na najbliższe dni, a nawet tygodnie. I słuchajcie, może byłby to taki zwykły FOMC, tak samo wyglądający jak te od wielu, wielu miesięcy, na którym nic by się nie zmieniło, nie byłoby zbyt dużych ruchów, wyceny byłyby już wcześniej wrzucone. Jednakże w zeszłym miesiącu nasz dziadek Powell powiedział pewne ważne słowa, mianowicie time is come. Oznacza to, że Fed przygotowuje się na obniżkę stóp procentowych, więc faktycznie możemy zobaczyć dosyć ciekawe sytuacje na rynku kryptowalut. A moi drodzy, analitycy z Forex Factory przewidują obniżkę o 25% punktów bazowych, jednak według CME FedWatch szanse między obniżką o 25 a 50 punktów się wyrównały i jest po prostu 50-50, także nie możemy wiedzieć, czego się spodziewać, ale na pewno będzie ciekawie. Więc słuchajcie, nieważne z która z opcji zostanie wybrana, ale na pewno ten tydzień będzie miał ogromne znaczenie dla przyszłości krypto, oczywiście w najbliższym czasie, więc śledźcie, wpadajcie na Discorda, ponieważ będziemy to rozgrywać na żywo, będziemy komentować to wydarzenie na żywo, a będzie się działo, więc wpadajcie, nie zapomnijcie, środa, godzina 20, u Stasiaczka na Discordzie. Moi drodzy, Grayscale. W zeszłym tygodniu Grayscale poinformowało na swoim Twitterze o tym, że uruchamia fundusz powierniczy XRP. Grayscale wcześniej oferował XRP Trust, słuchajcie, ale rozwiązał go w 2021 roku po pozwie SEC z 2020 roku przeciwko oczywiście Ripple Labs, w którym stwierdzono, że token XRP jest papierem wartościowym. Ze względu na to jednak, że Ripple po wieloletniej batalii w sądach wygrało ten proces, Grayscale zdecydował przywrócić się swój produkt. Pytanie, czy są chorągiewką, czy faktycznie wyczuli okazję do zarobienia pieniędzy. A warto zauważyć, słuchajcie, że w momencie, gdy XRP Ripple wygrało, Grayscale ponownie zainwestował właśnie w XRP. Aktualnie stanowi ono 1,73% ich podfunduszu Digital Large Cap, który posiada aktywa wartości 570 milionów dolarów. I wydawać się oczywiście może, że jest to bullish informacja dla XRP i całego rynku i założenie trust fundu właśnie na tym projekcie to podwaliny do odpalenia ETF-ów na XRP. Jednak jeśli oglądaliście mój najnowszy odcinek o ETF-ach, to powinniście wiedzieć, co dzieje się z daną kryptowalutą, w którą wchodzą grubasy oficjalnie. Na początku jest pompowana, ale co potem? Słuchajcie, MicroStrategy. MicroStrategy zdecydowało dokupić się 18 300 sztuk bitcoinów po średniej cenie 60 408 dolarów. Czyli to jest to, co wam powiedziałem, w długim terminie tak naprawdę kto wygra? Hodlujący i cierpliwy. W tym samym zwiększając swoje zasoby tego aktywa do 244 800 sztuk. A słuchajcie, Saylor powiedział, że firma osiągnęła w tym kwartale rentowność bitcoina na poziomie 4,4% na swoich udziałach i 17% od początku roku, co jest bardzo dobrym wynikiem. A rentowność bitcoina to wskaźnik opracowany przez MicroStrategy w celu opisania procentowej zmiany w danym okresie właśnie między zasobami bitcoinów firmy, a zakładanymi rozwodnionymi akcjami w obrocie. Co ciekawe, słuchajcie, nie doszło do spadków na rynku, co można powiedzieć, że było tradycją za każdym razem, gdy pojawiała się informacja, że MicroStrategy ma zamiar kupić bitcoiny albo je po prostu kupiło. Oznacza to właśnie, niestety, stety, zobaczymy z perspektywy czasu, że rynek trzymany jest właśnie przez dużych graczy przed FOMC-em, aby cena nie poszła czasem przed tym wydarzeniem tam, gdzie niekoniecznie by tego chcieli. Także moi drodzy, to już wszystko. Bardzo dziękuję Wam za oglądnięcie. Jeżeli się podobało, łapka w górę, subskrypcja oraz dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych odcinków, a przede wszystkim pomóc zwiększyć mi zasięgi, które są dzięki właśnie Wami dotrzeć po prostu do większej liczby osób, więc zapraszam Was serdecznie do darmowego Discorda. Jeszcze raz dziękuję za pełne wsparcie i widzimy się już niedługo. Trzymajcie się, na razie.